Witam Państwa z kolejnego miejsca. Jestem gdzieś u podnóża gór w Walii, w małej miejscowości Rhayader. Zostałem tutaj na noc, takie standardowe miejsce na obrzeżach miasta. Byłem wczoraj tam na górze, jechałem chwilę, ale jak dojechałem już do prawie samego końca, gdzie był taki stromy podjazd, bardzo intensywnie sypał śnieg. I nie chciałem tam sobie zostawać, dlatego że gdyby rano było tak, że obudzę się i było pół metra śniegu dookoła, a poza tym jadąc tam 40 minut nie miałem w ogóle zasięgu, no to byłoby ciekawie. W sumie może źle zrobiłem, że nie pojechałem. Umyłem się, wypiłem kawę, jedziemy do góry zobaczyć to jeszcze raz. Tym razem w dzień. Ja cię kręcę, dojechałem w pierwsze miejsce, zobaczcie to i tu w ogóle można spać, ale nie ma zasięgu, dlatego w sumie tu nie zostałem. Ale jest miejsce. Ja cię kręcę. Kurczę. I ta rzeka na dole. I tutaj najważniejsza rzecz, zobaczcie ten wodospad. Ja. Naprawdę niesamowite miejsce, o którego istnieniu nie miałem kompletnie pojęcia. Ale jest to dopiero początek tej trasy i działa to dla mnie mocniej niż ta kawa, którą wypiłem dzisiaj rano. Że ja nie miałem... Dobra, może lepiej w sumie ręczny sprawdzę jeszcze raz. Że ja nie miałem pojęcia o istnieniu takiego miejsca w centralnej Walii. Zawsze jeździliśmy na południe do Brecon albo na północ do Snowdonii. Niesamowite miejsce.
Tylko szkoda, że bez Elki niestety to nie jest to samo, także musimy tutaj wrócić i znaleźć jakieś fajne miejsce, chociaż jeszcze jadę tam do góry, bo tam jest miejsce zaznaczone na Park for Night i zobaczymy, czy w przyszłości będzie się dało tam przyjechać i poobozować trochę. Dobra, ale to był głupi pomysł. Tu nie ma żadnych mijanek. W sezonie nie wyobrażam sobie, w sezonie turystycznym nie wyobrażam sobie, <laughs> żeby tutaj dojechać i w ogóle się z kimś minąć, to jest jakiś wow. Spróbuję tu zawrócić i wracamy. Jadę na ten mostek, ale bo on wydaje się mocny, ale ja nie jestem na tyle mocny. <laughs> Piękne miejsce, niesamowite miejsce. Dobra, próbujemy. Jezu. Żeby tylko nie utknąć. A jakoś się tu wykaraska. Nie jest tak źle. Nie chcę sobie zderzaka też wyrwać. Tak to wygląda. I <laughs> tutaj próbuję sobie zawrócić, ale nie ma problemu w sumie. Tu by było fajne miejsce na rozpalenie ogniska i sobie zostanie na noc, chociaż trochę ciasno. Kilka razy obracamy się, bo droga prowadzi tam ogólnie dalej, ale nie, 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 dziękuję. Patrolem tutaj przyjechać trzeba, drodzy państwo, patrolem. I właśnie problem jest tych mijanek, że tutaj była jedna mijanka na, powiedzmy, długości kilometra, także trochę wracania jest. Idealne miejsce na testy patrola, ale nie sprintera. Niesamowite miejsce. Wrócimy to na pewno z moją żoną. Staniemy sobie gdzieś tutaj w okolicach tej tamy, wyciągniemy rowery i w tamtą trasę, co teraz byłem, pojedziemy sobie rowerami. Swoją drogą na dole też jest super parking na kampery. Przez tą dolinę płynie taka piękna rzeka. Muszę sobie sprawdzić, czy da się w ogóle w niej łowić, bo wygląda to super. I właśnie takie samochody powinny tutaj jeździć. <laughs> I widzę, że tych tam tutaj jest mnóstwo. Co kilka kilometrów jest taka tama i taki zbiornik zalewowy. Ale zobaczymy, dokąd nas ta droga doprowadzi. Niesamowite jest to, że nie widziałem jeszcze ani jednego znaku, że nie można zostać kamperem tutaj nigdzie na noc. To jest bardzo ciekawe. Jeszcze oczywiście doczytam, czy faktycznie nie można, czy może jest ogólny taki przepis, ale wszędzie stoją kampery. I tam sobie ktoś pływa w ogóle. No i zobaczcie, muszę się dowiedzieć, czy w tej rzece można łowić, czy nie. Ale tu muszą takie pływać kabany na 100%. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj poza sezonem, bo mogę sobie poeksplorować, zrobić jakiś plan, a jeżeli chodzi o przyjeżdżanie tutaj w sezonie, to na pewno podróże nocą będą najlepsze, żeby nie utykać tutaj na tych trasach. Ja w ogóle nie spodziewałem się, że teraz jestem obok rzeki Wye w górnym biegu. Przez to miasteczko Rhayader przepływa rzeka Wye i jest tam, ale nie da się tutaj dojść. Spróbuję znaleźć tam troszkę dalej takie miejsce, żeby można było ją zobaczyć. I tak oto wylądowałem sobie nad rzeką Wye w jakichś krzokach. <laughs> Ciekawe, czy lokalsi mnie nie przegonią, jak zobaczę takie białe, wielkie coś w krzokach stojące przy drodze. A zatrzymałem się tutaj, bo jestem głodny i pasowałoby coś ugotować. Ale przy okazji muszę sięgnąć do mojego dzienniczka wędkarskiego podróżniczka, żeby zobaczyć, jak to wygląda okoliczne miejsca wędkarskie. Prawdopodobnie wrócę na to miejsce, co widzieliście w ostatnim odcinku, ale w dół rzeki też jeszcze jedno jest ciekawe. Ale pada mocno, także chyba wybiorę tą znaną mi opcję z poprzedniego odcinka. Jedna cebula, <laughs> ale nie taki bulbuzaur jak ten. Strasznie wielka, taka tylko była w sklepie, ale weźmiemy jej pół, wiecie. Teraz coś z moich spiżarnianych skarbów od rodziców. Piękny boczek. Jak już to raz mówiłem, mój najdroższy produkt w spiżarni.
Dodajemy gruby plaster masła. Umówmy się, nie jest to danie dietetyczne, ale typowo wędkarsko-przygodowe. Tu się nam smaży, a my teraz bierzemy nożyk, ściągamy kapcie. W skarpetkach ubieramy koniecznie kroksy. I idziemy po świeżutki czosnek niedźwiedzi. Koniecznie nie przy ścieżce. W sumie nóż nie był potrzebny. Ach, wiosna. Nie zauważyłem, że zgarnąłem troszkę pokrzywy i właśnie się sobie poparzyłem nos. I wiecie co? Oho. Nic nie szkodzi, w razie gdyby mi brakło, mam pełno w okolicy. Przecier pomidorowy, 100 gram. I po to używałem naturalnych produktów z otoczenia busa, żeby teraz wszystko zepsuć serkiem topionym. Ale trzeba, drodzy Państwo, skórka z boczku dla aromatu i woda. Litr wody dodany i zupa jest fajna i gęsta. Muszę teraz uważać, żeby nie spadło mi to tutaj. Wrzucamy cukinię. Może być opcjonalnie, także jeżeli nie lubicie cukinii, to nie. Ja po prostu nie jem węglowodanów, także taki troszeczkę substytut makaronu. Niech się nam to pogotuje 10 minut. Pamiętajcie, żeby nie solić za dużo, bo boczek jest słony i serek jest słony. I żeby już kompletnie dostać zawału, możecie sobie dodać sera żółtego, ale nie musicie. I tak to się prezentuje, drodzy Państwo. Wygląda pysznie. Nie no, musicie spróbować. Rewelacyjna. Jaka pożywna. Ale mnie to pokrzepiło. Teraz po takiej zupie można iść łowić ryby przy zerowej temperaturze.
Arrive at the B4389. Arrived.
I w sumie utwardzony teren, tylko porośnięty trawą, ale wjadę i tak przodem, bo mam napęd na tył, żeby mieć koła napędowe bliżej wyjazdu. <laughs> Mamy to. No, także dzisiaj mamy <laughs> godzinę więcej tylko, no ale tak wyszło. Wolałem trochę pozwiedzać. Samochód tutaj stoi. Kalesony ciepłe ubrane. Kto w ogóle wymyślił nazwę kalesony? Wstyd w nich chodzić, jak się tak nazywają. Trochę jak konkubent. Kto wymyślił konkubent? Ja byłem konkubentem, ale chyba jeden z powodów, dla których zostałem mężem, żeby już nie być konkubentem. Na razie się przebiorę i zrobię sobie selekcję przynęt, które zabrać ze sobą. Tylko te, które potrzebuję. I od razu jak wjechałem, to miałem wizytę lokalnego Johna. Johna. I od razu pytanie, skąd jesteś? Z Polski jestem. I wiecie, od razu podszedł do mnie bardzo stereotypowo. Nie jeść ryby, nie jeść ryby. Nóż się w kieszeni otwiera. No wiecie, sami sobie wyrobiliśmy taką opinię może też, ale z drugiej strony, czy to nie jest hipokryzja, że Brytyjczycy tak robią, a sami jedzą rybę z frytkami jako danie narodowe? Czyli dorsz ma przesrane, za przeproszeniem, ale karp, ryba inwazyjna z Chin z kolei? Co jest grane w ogóle? A to, że my raz w roku jemy karpia na święta, to od razu już stereotypowo wszyscy są, wiecie, rybożercy. Podczas wojny, gdy oni jedli indyki na święta, u nas nie było indyka nawet. Tego już nie widzą. I innych historycznych spraw związanych między nami a nimi. Oburzyłem się strasznie i nie, wiecie, nie darłem się na niego i w ogóle, ale powiedziałem mu, co o tym myślę, bo bez przesady. Straszna, straszna hipokryzja. Ale co będziemy się jakimś lokalnym, nie chcę tutaj brzydkich słów używać, przejmować. Idziemy łowić. Co mi będzie chłop pokazywał? Jak będę chciał, to se zjem. Żartuję. Bierzemy smużaki na klenia. Bardzo dobra przynęta. Piękne, nieduże wahadłówki, które mam ze Szkocji. Na łososia. I parę dużych woblerów i idziemy. To będzie moja główna przynęta. Do tego tak jak ostatnio plecak, podbierak, wędka w rękę, termos. O, termos jeszcze, żebym nie zapomniał. Z herbatką. I miałem sobie zapakować więcej zupy do, bo wiadomo, że mi zostało, do takiego termosika fajnego, małego, z tej samej firmy co ten, ale taki na jedzenie z łyżeczką, ale jestem tak pełen, że to szok, że zostawię sobie na wieczór. A akurat jak przyjdę z takiej mroźnej wyprawy na ryby, zupka gorąca, mua. No i to, co lubię najbardziej, na szlaku wędkarskim. I dotarłem do końca, ale jest tutaj ogólny zakaz wędkowania, mimo klubowy. Także nie mogę tutaj rzucać nigdzie, ale wygląda to pięknie, kurczę. Jest siła. Na razie zaczynamy powyżej tamy. Tam jest właśnie spadek wody, a tutaj mamy takie rozlewisko. Ale to tylko i wyłącznie z ciekawości. Tutaj jest najmniej takie obiecujące miejsce akurat.
Na razie kilka miejsc obłowionych, ale nic się nie dzieje. Idę powolutku w dół. Kolejne niesamowite miejsce, powalone drzewo. O! Nie, dobra, wyszła z prądu. Powalone drzewa. Mnóstwo kryjówek dla wszelakich ryb, których nie chce za bardzo zainteresować moja przynęta. Zobaczcie, piję herbatę z mlekiem. Tak mi posmakowała. Co tu rośnie? Czosnek niedźwiedzi. Świeżutki, młody. Do herbaty z mlekiem chyba nie będzie pasował. <laughs> Spróbujemy jeszcze na spokojniejszej wodzie. Z przynęt próbowałem wszystkiego, co sobie zabrałem ze sobą. Ale kurde, nie dzisiaj chyba. Chociaż może się to jeszcze zmienić. Mamy wiosenny deszczyk, dobrze, że nie śnieg. Ale to się może zaraz zamienić w śnieg, bo jest +2. Kończę górną sekcję, idę do samochodu się ogrzać i idziemy w dół. Stało! Ale szczupal mi walnął w to. Za późno się uruchomiła kamera, ale było bydle. Nieźle. Piękny, wielki szczupak. Tutaj przy samym brzegu. Dał mi nadzieję, dlatego się pobawiłem jeszcze tutaj. Pięknie pracuje ten woblerek. Idę do samochodu się ogrzać i nawet kalesony nie pomogły, kurka rurka. Tak, wiem, mówi się odzież termiczna też, ale ja prosty chłopak jestem. A tak to z góry wygląda. Padał okrutnie, ale nie poddajemy się. Prawie była ryba, no ale prawie to nie jest ryba jednak. Tyle, drodzy Państwo, po robocie nie udało się tym razem. Szukamy miejsca na noc. Ale wiecie, jak to jest w wędkarstwie. Raz jest, raz nie ma. Nic z tym człowiek nie zrobi. I tak, drodzy Państwo, dojechałem na miejsce, jestem w jakiejś, nie wiem gdzie, na końcu niczego, w jakimś lesie, sam i w ogóle. Biorę się za montaż odcinka, a Wam dziękuję za obecność. Do następnego!